Witajcie jeszcze raz. E, kochani, tak sobie myślę jeszcze o tym. Ktoś mnie zapytał o to, czy tu, gdzie jestem, e, w tym miejscu, czy tam się przejawia moje sto procent. Czy tak czuję się naprawdę, że to jest to najwłaściwsze miejsce. I mi od razu się takie coś pojawiło, co uważam, że jest bardzo znaczące i takie wyraziste i ważne do tego, żeby to podkreślić. Że już przestałem szukać miejsca, czegoś, co w swoich okolicznościach wokół mnie ma mnie doprowadzić do mojego sto procent. Bo często jest tak, że my szukamy, czy to miejsca, czy jakiejś pracy, czy jakiegoś zajęcia, czy jakiejś pasji, czy jakiegoś, jakiejś relacji, które będą nam przynosiły nasze sto procent. I wtedy czujemy się, że jesteśmy na sto procent. <laughs> I powiem wam, że to jest niezła ściema, niezła iluzja w poszukiwaniu czegoś, co jest wciąż nieskończoną drogą. I tak możemy szukać i szukać tego swojego sto procent, potem spada to do iluś tam procent, potem znowu wracamy i tęsknimy za tymi okolicznościami, które dają nam sto procent. I tak się, można powiedzieć, nie kończy droga tego umysłu, który w nas chce wciąż sto procent uwarunkowanego różnymi okolicznościami, które są, można powiedzieć, wokół nas. Dla mnie to bardzo się tak odwróciło już od jakiegoś czasu i to jest dla mnie bardzo istotne i ważne, że sto procent jest w każdym naszym tu i teraz. Nie ma ani więcej, ani mniej. Jest to wyraz tego naszego magnetycznego wibrowania i bycia w swojej, w swoim zakresie harmonii, przejawie tego, jak czujemy, jak siebie słuchamy, jak, można powiedzieć, reagujemy wobec rzeczy, które nas spotykają. I to jest nasze nieustanne, codzienne sto procent. Tak więc, kiedy podchodzę każdego dnia i każdej chwili, że jestem w swoich stu procentach, e, nic dodać, nic ująć, jedynie co to mogę wybierać sobie różne wibracje, dostrajać się i przejawiać się z tego swojego pełnego kreacji stanu w tworzeniu kolejnego swojego sto procent. Tak więc nie warunkuję swojego sto procent tym, co się na zewnątrz dzieje, Bo tak naprawdę zawsze jestem w swoich, w swojej pełni. I ta pełnia przejawia się w przyjęciu, w akceptaniu, akceptacji, w przepuszczaniu różnych scen, które się pojawiają w moim życiu. One przychodzą i odchodzą, nie gonię za nimi, nie gonię za nimi w upatrywaniu, że one dadzą mi jakieś y, szczęście w stu procentach, bo szczęście jest całkowicie, wyłącznie w pełni moim wewnętrznym stanem w tu i teraz. To jest moje jestem. Dlatego tak sobie myślę, że warto się nad tym zastanowić, wejść w taką refleksję, że tu, gdzie jesteś, tu, co robisz, tu, co się przejawia w tobie, w odczuwaniu, jest twoim punktem startu, punktem, który ma w sobie totalność, pełność swego sto procent. I z tego punktu możesz wybierać, bo kiedy z pełni wybieramy, to nasze wybory są całkowicie innej jakości, niż gdybyśmy w swoim umyśle tworzyli jakiś obraz, który jeżeli coś się spełni, pewne warunki zostaną spełnione, to wtedy dotknę swego sto procent. Nie prawda. <laughs> Naprawdę można tak się zakopać w takiej nieustannej podróży i tęsknocie za sobą. Wszystko zaczyna się od tu i teraz, od tego przyjęcia tego wszystkiego, co jest wokół nas, bo to jest wyraz tego naszego, można powiedzieć, kreowania, naszego twórczego oddychania. I to, jak wibrujemy, to, jak wibrujemy w tu i teraz, odbija się w naszej rzeczywistości. Dlatego my możemy w tym swoim tu i teraz stroić się, wydawać różne dźwięki, różne wibracje, emanować nimi i w sposób magnetyczny tworzyć swoje kolejne stuprocentowe tu i teraz. Tak więc, kochani, najlepszego dla Was w tym byciu obecnym na sto procent dzisiaj. Bo jutro nie będzie sto. Z powodu tego, że jak dzisiaj mamy poczucie, że jesteśmy w osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt procent, to zawsze będzie to podyktowane tym, że identyfikujemy się z, tą, z tymi miarami naszego umysłu, który wciąż będzie w swoim, można powiedzieć, sinusoidalnym pobywaniu, e, szukał tego sto procent. Jak się pojawi, to potem znowu będzie za mało. Potem znowu trzeba będzie wrócić do tego sto procent. Tak więc puścić tą grę naszego umysłu i zobaczyć, że tu i teraz jest pełnią w pełni i jest to nasze sto procent. Tak więc żyję na sto procent w tu i teraz. Najlepszego. Hej.